Ty no, ze słońcem się ścigam, dogonię.
Pa! Ja, ja, ja jestem równy! Pa! No.
Wyprzedziłeś słońce, ty!
<laughs>
U ciebie cały czas będzie dzień, jak się nie będziesz zatrzymywał. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, no, pędzę, pędzę. Na koniec świata jeszcze dalej!
No cześć drogi widzu, witam cię w kolejnym filmie z Drive Beyond Horizon. Słuchaj, jeżeli podobają ci się moje filmy, będę wdzięczny za subka, dlatego że jeszcze sporo osób mnie nie subskrybuje, a mnie to, słuchajcie, wspiera, motywuje, tak więc będę wdzięczny i co? No i zapraszam was do filmu. Miłego oglądania. Ty no, ale nie zatrzymuj się na środku drogi, gościu.
Nie znaczy, no bo, bo ja widziałem żuka. To był żuk.
Dlatego, dlatego się <laughs> zatrzymałeś.
Tak. Na słupie był taki rzadki bardzo.
O, czekaj, tu coś mamy. Zatrzymaj się, bo może będziesz miał jakieś koła. A tobie zaraz dwie kolejne opony padną.
No właśnie padła jedna.
O właśnie, no to tutaj masz jedną oponę jakąś na pewno. Dwie opony, jedna jest tutaj, druga jest tam dalej. O, tu masz dobrej jakości kółko z oponą. O, silnik. V osiem, ty. Jakbyś chciał. Yy, I tutaj... Kurde, no to masz opony, ale to są takie opony offroadowe, powiem ci. Ja to kałacha tu wywaliłem jak coś. Co dzwoni? O, jaki telefon!
No.
A, znowu on, dobra.
Ej, ale inny telefon faktycznie.
No taki kurde.
Tak, tak to God, to można z Bogiem gadać.
Kurde, no chcesz alko?
Po co ma?
Widzę, żółw.
Żulw to jest. Zabieram go.
Stary, ale mój telefon, to, samochód to rdzewieje, nie? Strasznie, ja nie wiem, stary, co to za powietrze jest, że to takie kurde się dzieją. Tak korozja mi łapie furę. Niby pustynia, sucho nie powinno. Ale ja pierdzielę, ty moje koła jak wyglądają. Dobra. Ja chyba git, tylko sobie jeszcze... Tutaj może o. Silnik przetrę. A, już się skończyło, dobra. No, to chyba możemy jechać. Nie ma tu nic ciekawego, nie?
Ja muszę jakimiś dziwnymi oponami jeździć teraz.
O, tu jest ręczny do tego, do mojego Mustanga. Czekaj, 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 czekaj. Masz. Patrz, jaką wajchę będziesz miał za ręczny. Masz, weź sobie zamontuj.
Ja mam chyba.
Alpaka tu jest. Zamontuj sobie, ty przy kierownicy miałeś chyba ręczny. Po lewej stronie gdzieś. Znaczy ogólnie, tylko że ten, ten O...
<laughs>
Tylko ta, ta, ta wajcha o, co tutaj wyciągnąłem, to jest oryginalna część do tego samochodu, nie? Więc to tam zależy, co wolisz.
Rzuć ją do tyłu tutaj na siedzenie, niech leży.
No dobra, to masz. Uuu, światło do Mustanga, ty.
Jo.
A, mam. Dobra, wezmę na zapas, jakbym zgubił. A czekaj, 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 bo tu...
Ja nie mam, daj mi.
Bo tu są właśnie mustangowe te.
Yy, rzeczy. No powiem ci, pasuje to światło do Mustanga u ciebie mega, nie? Zamontowałem ci. Po prawej z tyłu.
Bo to jest na Wi-Fi. Na, na Bluetooth.
Czekaj, patrzę, czy tutaj coś jeszcze jest fajnego. O, chyba mam szybę tylną. Tak, kurde, i to do mojej fury. Damn.
Ale tuningi, stary.
Teraz tak będziesz driftował, to będzie widać przynajmniej.
Jak się włącza awaryjne?
Z chyba albo X. Chyba Z. Z, no. Ty, ścigam się ze słońcem, patrz! Ty no, ze słońcem się ścigam, dogonię.
Pa! Ja, ja, ja jestem równy! Pa!
Wyprzedziłeś słońce, ty!
<laughs>
U ciebie cały czas będzie dzień, jak się nie będziesz zatrzymywał. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, no, pędzę, pędzę. Na koniec świata jeszcze dalej! Kurde. Ty, pod górkę się zaczyna robić. I to taką wielką górkę.
Kurde, ty no, niezła ta górka. Wjeżdżam i wjechać nie mogę. O nie!
O, coś jest po lewej.
Noc mnie złapała.
Uwaga, hamuj to z górki.
Noc mnie złapała. Ty, jaka, jaka porąbana górka, ty!
No.
A, stacja, kurde. Gdzie te motele są? Co obiecywali?
Ej, no przecież ten silnik wygląda pro, nie mój.
Dobra, tam już się nie chwal. Tutaj jest fura. O! Dobre kółko biorę. Biorę, bo dwóch kółek się pozbyłem.
Ulala!
E, co on taki ładny? Co to jest za sil-? Ale to nie jest... Albo jest? To jest V osiem? Chyba tak, no. Tak, no.
Ulala!
I co, co on taki fajny jest?
Tylko czekaj, bo tutaj jest w osiemdziesięciu jeden procent nasikane.
Aha. Chwila, bo jak ja mam stokowy silnik od tego, no ja mam ten, ja mam silnik mustangowy, to ja nie wiem, czy ja chcę zmieniać. Chociaż, czekaj, albo nie?
Ty pokaż to. Nie no, ten jest inny chyba.
No, ten jest inny, ten, ten jest mustangowy, a ten jest jakiś inny. Od czegoś innego. Nie odpalę pewnie bez oleju, nie?
Weź go.
Wow.
O kurde. Się wydaje, że może być bardziej zadziorny.
Ohohoho.
Weź se na zapas ten do tyłu.
Patrz do tyłu, ty! Pa, pa, pa. Czekaj.
Dobra, dobra. Zrobimy tak, że wrzucimy ci go do gabażnika.
Nie, ale to do ciebie muszę. Czekaj, czekaj, olej muszę przelać.
To przelej olej. I turbiny przełóż, ile się da.
Chyba, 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 że znajdziemy. Czekaj, zobaczymy, bo jeżeli się, jeżeli znajdziemy, to...
No taki inny, ale taki sam. Dobra, na razie czekaj, na, na razie zgaszę.
Tego zgaś.
Na razie zgaszę i zobaczymy za olejem. Jak znajdę, znajdziesz olej silnikowy, to krzycz.
O, płetwę rekina znalazłem na razie.
No tak średnio przydatne.
Mi się przyda.
Hmm, hmm, hmm. Co my tu jeszcze mamy ciekawego?
Ale już się szafki nie dup...
A, dobra, bo te, o, ten silnik ogólnie jest od tego tutaj, o, Firebirda tego. Tak mi się wydaje.
No tak, no pewnie tak.
No.
Kurde, jeżdżę takim rzęchem. <laughs> Inspektor Gadżet w końcu.
Kurde, no. No dobra, no przeleję z tamtego silnika najwyżej ten olej.
Ja jestem inspektor Szmelc.
<laughs> Inspektor Szmelc. Przelewałeś kiedyś silnika do silnika?
<laughs> Ja chłopie, codziennie tak robię.
<laughs>
Mam taki silnik z boku, koło garażu i przelewam do mojego auta.
Dobra, zobaczymy, jedziemy.
Ty weź sobie tą maskę z Firebirda, może będzie lepiej pasował.
Ale no to to jest ta sama.
A, nie, co?
Tak, to jest ta sama. No jestem ciekaw, jak będzie jechał. Na, na pewno, na pewno szczyla.
Ja nie palę.
Mm, chyba nie, powiem ci, że chyba gorzej. Ja mam wrażenie, że ten silnik bardzo szybko swój maks osiąga. Czekaj, zamienimy teraz. Stój. Ty, poczerniał. A nie, dobra, już jest ten. Dobra, czekaj, zamontuję. Dobra, ja zobaczę teraz z tym, z tym silnikiem mustangowym. No nie, mustangowy o wiele, o wiele lepiej sobie radzi, jeżeli chodzi o maksymalną prędkość.
Czyli te samochody to tak jakby tiery jakieś. O, rampa! Nie trafiłem!
Kurde, znowu mi podskakuje samochód, ty. Zgubię kółko. Jadę dalej. O! Yy, ta jest po, wieża po prawej, możemy podjechać.
To dawaj.
Jakaś wyrąbana górka przed nami też jest. O, dobra. Żyję. Muszę, kurczę, to koło sobie przestawić tutaj, bo mi przeszkadza cholera. Dobra, co my tu mamy? Diesel, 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 diesel. Benzyna. O, benzyna, ty. Zatankuj sobie, żeby ci nie brakło.
Ja mam dużo.
Chyba że ty na dieslu jeździsz.
Mi jak... Tu woda jest.
No, ja też miałem dużo tego, tego, ale już mi się skończyło. W sensie kończyło, no już połowę baku wyjeździłem. Ja na twoim miejscu bym zobaczył. I zatankowane. Ty, na górze jest ten.
Ogólnie... Ogólnie. What the fuck.
<laughs> Na górze jest... Yy... No. Automat.
Ty, dużo picia tu jest.
O, czyżbym miał wygrać?
A, kaktus.
Ja ciekawe, czy zawsze to samo wylot.
W sensie, a nie, nie, nie.
Raczej nie.
Wydaje mi się, że masz itemy do zdobycia. Różne, które są na przykład, yy, no do, do zdobycia z tego.
A tu cyk, spawni ci czoło. Chłopcu z gwinta, kurde, deszczówkę pije.
No kurde, trzeba sobie radzić.
Kwaśną wodę.
Jak mi nie pozwalają pić, kurde, nic innego, to muszę.
Woda kwaśna.
Ty, chyba mniej użyć tego jest na automacie, już nie mogę, już mi się skończyło. Ty, ja ciekawe, czekam dźwignię możesz sobie zamontować gdzieś. E.
Ty tu diesel, petrol. Engine oil siedem litrów.
Nie, chyba się nie da. Kurde, szkoda, że ten mój Mustang nie, nie, ma, nie, nie osiąga takich osiągów większych. Twój samochód na przykład jest mega szybki, ale jest niesterowny. Dobra, dawaj do fury i jedziemy.
Ty, ukradli mi auto.
No z tyłu masz.
Co?
Z tyłu masz.
Ja tu parkowałem.
Stary, ale ty masz zardzewiały ten samochód.
No bo ja jestem doktor Szmelc, znaczy inspektor Szmelc.
<laughs> Do inspektor rdza chyba.
Raz, jestem, mów mi raz.
Dobra, widzimy się na drodze. Dobra, nie widzimy się na drodze, bo mnie kaktus pokonał. Poczekaj. Coś...
No auto ci uciekło.
No właśnie widzę, coś, coś mi chyba się zepsuło, w sensie... No stój! Coś odpadło, albo zbiłem sobie szybę, bo no, jakieś dziwne dźwięki były.
Ty, jak jest ten? Jak jest yy, polerować po angielsku?
Polish.
<laughs> To ja jestem Rust, a ty jesteś Polish.
<laughs> Kurde, nie mogę, czekaj, bo zgubiłem chyba światła ogólnie, albo nie miałem już prędzej.
Dobra, na co ci światła?
Kurde, bo jakiś kaktus niezniszczalny na mojej drodze się pojawił. Tam. I prostak. Dobra, dajcie, dajcie mi motel. Gościu!
<laughs> Wy, wymuś... O, tam była ta, mi, pola min... nie pole minowe, tylko cmentarz.
Dobra, jedziemy dalej.
A ptaki lecą klucze.
Ja szukam tego, ja szukam yy, motelu.
Ej, ty jedziesz szybciej pod górkę chyba.
O, dziura po lewej była. Sprawdzamy ją, czy jedziemy dalej?
Dalej, to nie jest, yy, że tak powiem, warte zatrzymywania się. My szuk-, my szukamy grubej ryby.
Dobra. Coś tam chyba jest. Albo mi się wydaje.
O, o, straciłem! Dobra, nie straciłem.
O, coś widzę. Jest motel! Mamy motel, gościu, dawaj!
Co robisz opening, jak koła nie ma?
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
No ja nie dojadę.
Dojedziesz, to blisko jest.
Nie, nie, nie.
O chłopie, jaki zajazd, ty. Ostanę sobie tu pod znakiem.
No i ja, dobra, weź, kurczę, nie gram. Chociaż se felgę założę sam.
Yy, ja ci tutaj podjedzie, ci tu koło dam od siebie, bo Podskakuje mnie i mi szlak trafi zaraz z tym podskakiwaniem.
Ale one się, stary, one był taki dźwięk metaliczny, jakby się rozsypała ta felga i znikło koło. Ej, bez... Stary, na felgach się by chyba fajnie ten... Driftowało.
Mi coś podbija, kurczę, prawą stronę i nie wiem co. Irytuje mnie to. Ale drogą jedź drogą, bo ominiesz fajno i patrz, jak ominąłeś fajny zjazd.
Nie...
No i ominąłeś, pada, o i teraz to sobie, a teraz to sobie możesz. Dobra, yy, koło. Yy. Czekaj, masz to ode mnie jakieś koło.
<laughs> Jaki van fajny. Ej, bo ja bym takiego vana kiedyś złożył, bym zrobił turbovana.
Czekaj, bo mam problem z kołami, cholera. Dobra, możesz to, to, to weź, to weź. Albo w sumie jeden hu. Wiesz co chcesz. Yy, dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj yy, Spitfire'a, Firebirda, plecak. Z tyłu coś jest ciekawego. Kurde, jakie zaplecze długie. O, zderzak do tego jest, do Firebirda nawet, pa.
O, Porsche.
U, prezent. <gasps> Znalazłem R G B znowu.
O! Dobra, da się podnieść mydło. Ciekawe, od czego jest to mydło.
Cia, i co z tym mydłem?
Nie wiem, stary.
Po co to mydło?
Ty!
Ty. Ty, daj.
Nie, nie da się.
Ale czekaj, patrz, da się po lustrze jechać, pa, pa, pa. Taki dziwny ten się robi. Nie wiem, czy to ze światłami, czy...
Nie, to chyba...
No nie, no nie, no nie powiecie mi, że mydło jest tak po prostu, żeby było, no, no musi być do czegoś.
Ty, patrz! Mydło z wbitym tym, do płynnego mydła, tym, tym jak to się nazywa, po, podajnikiem, czy jak to się mówi. Ty, ktoś ugryzł mydło! Pa, ja mam lepsze mydło.
Ja, ty wiesz, że ty możesz to mydło sobie zataczować w ogóle?
Wiem, pa.
Ty, na, na oponę. Gdzieś ci zamontowałem mydło, ale nie wiem gdzie.
Pak, ja mam mydło.
<laughs> To <laughs> dobre, no, pomysłowe. Ej, bo gdzieś ci mydło zamontowałem, ale nie wiem gdzie, cholera.
Czemu ty mi rzeczy testowe montujesz jak?
No właśnie, <laughs> sam sobie zamontował, do mnie ma problem.
Nic nie montujesz.
Dobra, come back later. No to jak, jak back, come back later, no? Co, że come back later? Nie zgadzam się, come back later.
Ej, co ty tu?
No nie denerwuj mnie, odsuń się.
Aha.
Mówiłem, odsuń się. No nie mów, że się nie da otworzyć drzwi, ty, no ja chcę tam wejść. No tam jest spokój, tam jest pomieszczenie. A tu?
Ło! Ej! Te były otwarte akurat.
<laughs> Sorry. O, ko ko kod Q R znowu.
Otworzone drzwi.
Ty pa, co tu się dzieje? Tak! Ja to zabieram.
Co? Co masz?
Lampa.
A, lampę! Lol. Ej, stary, ja tu, ja tu zostaję, ja dalej nie jadę. Ten, podoba mi się ten pokój.
Fajne, nie?
No stary, kurde, mi się po... Nie, podoba mi się ten... Uuu. Ale sta... ale narobione, uła.
To jest grill.
A tam na dole to co, węgiel?
Węgiel. <laughs>
Bez kitu.
To, ale ktoś miał rozkminę, stary.
A tutaj, <laughs> patrz tutaj, patrz, to jest jakaś...
To, to, musiały, to musiały studenty wymyślić.
To jest jakaś chłodziara, czy co?
Myśl...
Zobacz. A, to jest chłodziara na browce.
Kurczę, ale ktoś miał mózg. Widać, że studenty. Ej, ciekawy koncept łazienki, chciałbym taki.
W sensie?
No zobacz, taki ciekawy. Tutaj taki kaktus, nie, jakaś roślina. Tu takie przeszklone.
A no, spoko jest. Czy tu ogólnie nie ma nic chyba, wiesz? Znaczy tu po... A nie, jest szkło.
O, ile papieru bogacze, kurde.
Tutaj masz... No, fajne, fajne, fajne takie, no. Spoko, i to jest fajnie rozkminione, bo patrz, patrz, patrz. Jak ktoś się idzie myć, to idzie, jeb, tu się zamyka. A ktoś musi klocka postawić, to wiesz, nie jest zajęte, nie? I nie potrzebujesz dwóch łazienek.
No. I, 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 i tu mu klockiem przy wyjściu wysmarowywujesz, żeby się zabił, <laughs> jakbyś wychodził, się pośliznął.
No. Dokładnie.
Dobra.
Coś tu jeszcze ten?
Plan jest tak, plan jest tak, nie wiem.
Tam trzeba się dostać. Jak się tam dostać? Ty? Czemu tam jest łóżko na suficie?
<laughs> Może taki design.
Nie, ale bez kitu, patrz, to jest łóżko na suficie, zobacz sobie. Chodź.
Dobra, czekaj, bo to trzeba obczaić, co.
Tam, no, tam, się, tam się powinno dać wejść jakoś. Come back later. No ja nie chcę come back later, no. Nie, no nie podoba mi się, proszę mnie tam wpuścić.
Trzeba się na tak dostać.
Co, przez dach myślisz, da się wejść, czy nie?
Znaczy sprawdzić trzeba.
O, tu się udało. Tu się da. Yy, I powiem ci, że nie ma wejścia tędy tutaj, niestety. Ale są dwa siedzenia, jakbyś chciał sobie usiąść, o to, to można usiąść sobie.
Dobra, jedziemy.
O, o masz tego, masz rejestrację D B H zero sześć dziewięć Z.
Koniec czasu.
Zamontowałeś mi kurę? Co to jest?
Co? Nie, a co ma?
Weź zobacz, co to jest. Czekaj, a może ja zobaczę, bo...
Wydech jest chyba.
A, światło.
Aha.
<laughs> Nie, dobra, tam chyba nic nie ma. Weź sobie tą, yy, skocznię. Trampolinę swoją weź.